Dobrze. Kodzik na kolejne 10 euro poszedł, proszę bardzo. Wersja kody się wpisuje przy kasie w G2A. Jak już jesteś tam na końcu, tam masz takie pole do wpisania kodu. Kod zniżkowy na G2A, Panterka. Jakbyś chciał coś kupić, to tutaj masz 10 euro zniżki. Zostały jeszcze, jak teraz wrzuciłem kod, to zostały jeszcze 3 kody na 10 euro, 2 kody na 15 euro i 2 kody na 25 euro zniżki. Chłopcy, muszę kupić. Ja jeszcze nie kupowałem nic, jestem jeszcze, wiesz. Poza tym myślę, że to może od września sobie zaczniemy grać w jakieś Uno albo coś takiego. Będzie spoko, ale to musimy być na głosowym wszyscy. To będzie hit. To będzie hit. Dobrze, anonimowy. Dobrze. Taki masz plan, bardzo doskonały. Nie działa już, czyli ktoś wykorzystał koda. Kto pierwszy, ten lepszy, słuchajcie. Ale spokojnie, jeszcze są 3 kodziki na 10, 2 na 15, 2 na 25. Także jak ktoś ma ochotę pokupować teraz sobie gry dzisiaj, idealny moment, idealny czas. Nie wiem, anonimowy. Nie mam dlatego pojęcia, czy tak możesz zrobić. Jusia, musisz sobie, jak masz Steama i masz klucz produktu już, to na samym dole po lewej stronie na Steamie masz takie dodaj grę i tam wpisujesz aktywuj produkt Steam z kluczem, czy coś takiego i tam wpisujesz klucz po prostu. To jest genem. Somlax, no to ci obniży o taką cenę, więc chyba tak. Tak mi się wydaje. Proszę uprzejmie. A kolejny kodzik jak wrócisz, to też na 10 euro, bo nie wiem, jak duży koszyk szykować. Tak, jeszcze będą 3 na 10 euro, potem 2 na 15 i 2 na 25. To będziemy tak szli w Jezus, w kolejności! A czemu za mną ty... Mielonko? On nie ma terroru, kochani, bo kuca! Baba Jaga jedna, no! A, bujaj się. Czekajcie, pójdę zrobić totem najpierw, bo on tu pewnie będzie. Cześć, Karwi, hejko. Dobry, dobry. Czy to będzie totem? Tak. Kochani, robię nam buna.
Karwi to jest Feng. Oj, nie tak, tak. To jest Feng w nowym wdzianku. Nowym wdzianku, nowym wydaniu. Z tego co wiem, to kwota musi przewyższać kodzik zniżkowy przynajmniej o 1 centa albo... A, no może tak. O Jezu! Co za wredna mielonka. No, mi te kucy się też mega podobają w niej. Zniszczyła mi totem! Co za... Nie! Why? Tu nie ma klapy, nie ma niczego, oj. Nie rób mi! Nie rób mi! Dlaczego chrumczysz? Ej, patrzcie, jak się <laughs> skuliła w ogóle. Jak je pilnuje. Ej, mam osobistą asystentkę. <laughs> No dobra, wyleczyłem się, no i co mi z tego? No chciałbym przejść, ale nie mogę, no. Pani. <laughs> Marcinek, absolutnie nie. Możesz brać i kupować. To jest dla wszystkich, słoneczko. O. Ej, serio? Co w ogóle? No dobrze, dziękuję. A na randkę mnie chciała wyrwać. Poszedłem z świnią na molo. Pełna apteka, relaks full, uderzam w DBD solo. No dobrze, no. Niechaj będzie. Dziękuję, Bartox. Kupiłem za 27 tysięcy punktów. Nie żałuję absolutnie, bo kucusie... <laughs> Bo kucusie są piękne. No, Kinia, dawaj, co tam, jaka akcja? Raz, dwa, trzy, szybka akcja. Dobrze, misiu. O, Jezu, jak się wystraszyłem. Czemu ona mnie tak stresuje? Ponytails, Marcin, ponytails. Dodatki do Planet Zoo mi się marzą. No to Andy. Jakie są przewidywania ceny 14 All? Przewidywana cena 14 All jest taka, że Pro zaczyna się od 6100, Pro Max 6700, zwykła 14 5, 5 500 albo 5600, jakoś tak. Nie, 5100, a 14 Max, bo tam nie będzie bez tego, to jest 5700. Czyli 5, 5200, 5700, 6, 6200, 6700. Takie są przewidywania. Au.
No, anonimowy to jest bardzo... Znaczy, jeżeli to się sprawdzi, słuchajcie, bo to wiecie, nie? Pantera zostało jeszcze 3 kodziki. Ej, mogę ten totem tu jeszcze raz bym chciał machnąć? Tak? O, machnę sobie, o machnę. O, machnę. No, wiem, chłopciks. Ile dobra chyba inwestuję... Znaczy, dlatego ja Bartok skupiłem w czerwcu 13 Pro Maxa, bo czekałem na 14. Ja wiedziałem, że będę brał Pro Maxa na pewno, bo zwykła Pro już jest dla mnie za małe, więc chciałem sobie wziąć Maxa. Ale jak się okazały wszystkie te ceny i to wszystko, jak to idzie w górę, na 15... Ile to jest 15 euro w przeliczeniu? 70 zł jakoś, tak? Bo, dobrze mówię, 40 masz powiedzmy za 10 euro plus 5, 65 zł jakoś powiedzmy. No, coś koło tego. Oj. Jednak. O Boże, ej! Ej, co jest? Halo? Nie mogę się wyoblować. What the fuck? Co to było? Znaczy, no to jest cheat, nie? Patrzcie, patrzcie! Ej, ale oni ją tam... Ej! Gdzie oni polecieli? <laughs> Chciałbym wiedzieć, co mam zrobić w ogóle teraz. Może Andy, może 4, nie wiem, ja tam nie patrzę na kursy, także no może tak jest, nie wiem, nie mam pojęcia. Jeżeli tak, no to jeszcze lepiej dla was, nie? Bo większy, lepszy przelicznik jest. A gdzie są? Ona nas gdzieś wywozi. No to co mamy zrobić? Ej, ale... O mój Boże. No nie mam... Nie, się nie zwieje przecież.
Oj, a łabeczka. No, cześć Lukarin, to prawda, Andy, no. Mhm. I zaraz pofruniemy daleko, patrzcie tu. What the fuck? Cześć Kiniwi, hejko. Nie, czy możemy stąd wyjść cheatując? Przepraszam, jak... Znaczy, no fajnie, zabrał nas na przejażdżkę, no. No i co, mam tu zejść? A czy to w brama nas nie zaliczy, że uciekliśmy na przykład tędy? Ej, no what the fuck? O! No i dobrze. Ja chcę zobaczyć, co tam się jeszcze podzieje, poczekajcie. Co to było? Widzicie to? Jaki cheat! Setny poziom, nie? To wbił cheatem przecież. No przecież... Wiadomo, że tak. Flying with Pig Airlines! Oh my god. Flying with Pig Airlines. Ja nie wierzę. A czekajcie, a ile ja dostałem? Plus ranga, plus jedną? No prawie plus dwa. Hit!